Produkcja Nohalopagus. Ignacy Krasicki przedstawia Monachomachia. Pieśń pierwsza. Nie wszystko złoto, co się świeci z góry, ani ten śmiały, co się zwierzchnie sroży. Zewnętrzna postać nie czyni natury. Serce, nie odzież, ośmiela lub trwoży. Dzierżały miejsca szyszaków kaptury. Nieraz rycerzem bywał sługa Boży. Wkrada się zjadłości w kąty spokojne. Taką ja śpiewać przed się wziąłem wojnę. Wojnę domową śpiewam więc i głoszę. Wojnę okrutną bez broni i miecza. Rycerzów bosych i nagich potroszę. Same ich tylko męstwo ubezpiecza. Wojnę mnichowską. Nie śmiejcie się, proszę. Godna litości ułomność człowiecza. Śmiejcie się wreszcie, ja mimo te śmiechy. Przecież opowiem, co robiły mnichy. W mieście, którego nazwiska nie powiem. Nic to albowiem do rzeczy nie przyda. W mieście, ponieważ zbiór pustek tak zowiem. W godnym siedlisku i chłopa, i Żyda. W mieście. Gród, zięstwo trzymało albowiem. Stare zamczysko, pustoty ohyda. Było 3 karczmy, bram 4 ułomki. Klasztorów 9 i gdzieniegdzie domki. W tej zawołanej ziemiańskiej stolicy wielebne głupstwo od wieków mieszkało. Pod starożytnej schronieniem świątnicy. Prawych czcicielów swoich utuczało. Zbiegał się wierny lud, a w okolicy wszystko odgłosem uwielbienia brzmiało. Święta prostoto. Ach, któż cię wychwali? Wiekuj szczęśliwie. Ale mówmy dalej. Bajki pisali o dawnym Saturnie. Ci, co za niego tworzyli wiek złoty. Szczęśliwszy przeor jadący poczwórnie. Szczęśliwszy lektor mistycznej roboty. Szczęśliwszy ojciec po trzecim nokturnie. W puchu topiący chorowe zgryzoty. Szczęśliwszy z braci, gdy kaganek zgasnął. Co w słodkim miodu wytrawieniu zasnął. W tym było stanie rozkoszne siedlisko świętych próżniaków. Ach, losie zdradliwy. Ty, co z niewczesnych odmian masz igrzysko. I nieszczęść ludzkich jesteś tylko chciwy. Masz świat dziwactwa twego widowisko. Jęczy pod ciężkim jarzmem człek cnotliwy. Mniejsza, żeś państwa, trony, berła skruszył. Będziesz tak śmiałym, żebyś kaptur ruszył. Już były przeszły owe sławne wojny, którym się niegdyś świat zdumiały dziwił. Już seraficzny zakon był spokojny. Już Karmelowi nikt się nie przeciwił. Już kaznodziejski wzrok mniej bogobojny. Oka na kaptur spiczasty nie krzywił. Dawnych niechęci mgłę rozniosły wiatry. Szczęśliwe były nawet bonifratry.
Ta, która nasze pedały przebiega i samym tylko nieszczęściem się pasie. Jędza niezgody, co Parysa zbiega, znalazła niegdyś na górnym Idasie słodki raj mnichów, gdy w locie postrzega. Jęknęła z złości i zatrzymała się, widząc fortunny los spokojnych mężów. Świsnęły żądła najeżonych wężów. Strząsnęła pochodnią, natychmiast siarczystą. Iskry na dachy i wieże wpadły. Wskroś przebijają gmachy rozłożyste. Już się w zakąty najciaśniejsze wkradły. A gdzie milczenia bywały wieczyste, wszczyna się rozruch i odgłos zajadły. Rażą umysły żądze rozjuszone. Budzą się mnichy letargiem uśpione. W ten czas, nie mogąc znieść tego rozruchu, ojciec Hilary obudzić się raczył. W ten czas ksiądz przeor, porwawszy się z puchu, pierwszy raz w życiu jutrzenkę obaczył. Klął ojciec doktor czułość swego słuchu. Wstał i widokiem swym ojców uraczył. I, co się rzadko w zgromadzeniu zdarza, pędem niezwykłym wpadł do refektarza. Na taki widok zbiegły braci trzody. Pod rzędem kuflów garcowych uklękły. Biegli ojcowie za mistrzem w zawody. Ten z strachem zdjęty i srodze przelękły. Wprzód otarł z potu miąsiste jagody. Siadł, ławy pod nim dubeltowe jękły. Siadł, strząsnął mycką, kaptura poprawił. I tak wspaniałe wyroki objawił. Bracia najmilsi. Ach, cóż to się dzieje? Cóż to za rozruch u nas niesłychany? Czy do piwnicy wkradli się złodzieje? Czy wyschły kufle, gąsiory i dzbany? Mówcie. Cokolwiek bądź, srodze boleję. Trzeba wam pokój wrócić pożądany. Wtem się zakrztusił, jęknął, łzami zalał. Przeor tymczasem w kubek wódki nalał. Już się zdobywał na perorę nową. Doktor, gdy postrzegł likwor przeźroczysty. Wódka to była, co zowią kminkową. Przy niej toruński piernik pozłocisty. Sucharki masą oblane cukrową. Dar przeoryszy niegdyś uroczysty. Zachęca przeor w urzędzie chwalebny. Racz się posilić, ojcze przewielebny. O rzadki darze przedziwnej wymowy. Któż ci się oprzeć, któż sprzeciwić zdoła? Tak łagodnymi zniewolony słowy. Wziął doktor kubek w pocie swego czoła. Łyknął dla zdrowia posiłek gotowy. Lecz żeby jeszcze myśl przyszła wesoła. W świętym orszaku, w gronie miłych dzieci, raczył się napić raz drugi i trzeci. Jako po smutnej chwili, która mroczy. W pierwszym świtaniu rumienią się zorze. Uwiędłe ziółka wdzięczna rosa moczy. I rzeźwi kwiatki w tak przyjemnej porze. Wyiskrzyły się przewielebne oczy. Po słodkodzielnym wódczanym likworze. Odchrząknął żwawo, niby się uśmiechnął. Przymrużył oczy, nadął się i kichnął.
Na takie hasło ojcowie, co rzędem według godności i starszeństwa stali, najprzyzwoitszym poruszeniu względem. Wiwat! Chorowym tonem zawołali. Ojciec Honorat, najbliższy urzędem, którego bracia wielce szanowali. Niegdyś promotor sławny różańcowy. Tymi najpierwszy aplaudował słowy. Pisze Chryzypus o Alfonsie Królu, kiedy prowadził wojnę z Baktryjany, iż w pośród bitwy na licyjskim polu, od wojska swego będąc odbierzany, stanął, a wody czerpnąwszy z Paktolu, tak się orzeźwił, iż zgnębił pogany. Stąd poszło lema na marmurze ryte. Pereat umbra. Lema znamienite. Wiem, bom to czytał w uczonym tostacie. Po ciemnej nocy, że jasny dzień wschodzi. Na godnym kiedy cnota majestacie siędzie, o szczęściu wątpić się nie godzi. Czegoż się, mili bracia, obawiacie? Z nami jest ojciec doktor i dobrodziej. Dał szczęsne hasło, orzeźwił swym wzrokiem. Cieszmy się pewnym fortuny wyrokiem. Skończył. Natychmiast, skosztowawszy trunku, ojciec Gaudenty z rzędu się wytoczył, a znieść nie mogąc srogiego frasunku, na pół drzemiące oczy łzami zmoczył. Rzekł, okoliczność złego jest gatunku. Nie chcę ja, żebym pochlebstwem wykroczył. Rozruch dzisiejszy smutne wieści głosi. Wiem ja, ojcowie, na co się zanosi. Zazdrość od wieków na nas się oburza. Zgnębić niewinnych pragnie w tych krainach. Już jad z pokątnych kryjówek wynurza. Chce się sadowić na naszych ruinach. Od gór Karmelu niebo się zachmurza. Równa zajadłość w Augustyna synach. I tym, co z cicha działają, nie wierzymy. Pókiśmy w siłach, na wszystkich uderzymy. Ojciec Pankracy, Nestor Różańcowy, co trzykroć braci i siostry odnowił, nim puścił strumień łagodnej wymowy, najprzód starszyznę i braci pozdrowił. Słodkimi serca zniewalając słowy, miękczył umysły, a nadzieję wznowił. Wierzcie, rzekł, bracia, zgrzybiałej siwiźnie. Rzadko się płochość z ust starych wyśliźnie. Od tylu czasów siedząc na urzędzie, znam, co są ludzie, wiem, co są zakony. Wkrada się zazdrość, wkrada niechęć wszędzie. I święty kaptur, chociaż uwielbiony, nigdy tak mocnym, tak dzielnym nie będzie, żeby człek pod nim był ubezpieczony. Choć w zacność, mądrość każdy z was zamożny. Niech będzie czuły, niech będzie ostrożny. O, mili bracia, gdybyście wiedzieli, jakie to były niegdyś wasze przodki. Inaczej w ten czas niż teraz myśleli. I usze sposoby były, i usze środki. Lepiej się działo, byliśmy weseli. Teraz nieczułe i gnuśne wyrodki. Albo zbyt trwożni, albo zbyt zuchwali. Nie ważym rzeczy na roztropnej szali.
Maja więc rada wyzwać na dysputę tych, co się nad was gwałtownie wynoszą. Niech znają broni jeszcze nie zepsute. Niechaj litości, zwyciężeni, proszą. A za najsroższą hardości pokutę. Niech oni sami nasze laury głoszą. Wyjdziemy sławni z niesłusznej potwarzy. Zgnębim potwarców. Tak robili starzy. Rzekł. I natychmiast doktor się obudził. Przeor odetchnął, lektor przetarł oczy. Makary, co się słuchaniem utrudził, wymknął się cicho i ku celi toczy. Ojciec Ildefons, co równie się znudził, bryknął jak rzeźki rumak na poboczy. Morfeusz, patrząc na dzieci kochane, siał słodkie spania i sny pożądane. Koniec pieśni pierwszej.